Jeżeli szukacie inspiracji do ogrodów, szkło ogrodowe jest najlepszą ku temu okazją. Charakteryzuje się pięknym, wyjątkowym charakterem, występuje w różnych kolorach. Posiadamy szkło niebieskie, turkusowe, bezbarwne, a także zielone. Szkło ogrodowe doskonale nadaje się na wykonanie lampionu tudzież lampki ogrodowej. Doprowadzając prąd lub lampkę solarną pod szkło, uzyskujemy wspaniały efekt rozproszonego światła. Szkło bezbarwne, a także przykład lampy ze szkła ogrodowego. Zapraszamy Was serdecznie. KarGroup Ełk, Oracze trzydzieści jeden C.